Różnorodność i włączanie, czyli Diversity and Inclusion, to dziś jeden z najważniejszych trendów w zarządzaniu ludźmi. Organizacje, które mają włączającą kulturę, nie tylko cieszą się wyższym zaangażowaniem pracowników i większą innowacyjnością, ale również doświadczają w mniejszym stopniu wyzwań związanych z niedoborem kadr czy dużą rotacją pracowników. Temat różnorodności i włączania jest bardzo ciekawy i ważny, jednak wciąż mało znany i trudny do wdrożenia do organizacji, dlatego w Centrum Kształcenia Podyplomowego Uczelni Łazarskiego stworzyliśmy pierwsze w Polsce studia podyplomowe w tym obszarze – Studium Diversity and Inclusion. Nowo powstały kierunek studiów ma za zadanie pomóc menedżerom, zespołom H R-owym, C S R-owym czy zarządom w kompleksowym przygotowaniu i skutecznym wdrażaniu projektów czy rozwiązań z obszaru różnorodności i inkluzywności do organizacji. Studia podyplomowe Studium Diversity and Inclusion trwają rok. W tym czasie będziesz mieć okazję zdobyć kompleksową wiedzę na temat różnorodności i włączania w obszarze systemowym, organizacyjnym, jak i zespołowym. Pod okiem ekspertów zbudujesz i przygotujesz do wdrożenia systemowe projekty związane z różnorodnością i włączaniem w organizacji, pracując nad nimi w różnorodnych zespołach projektowych. Nauczysz się również, jak pracować z narzędziami budującymi zaangażowanie zespołu w oparciu o praktyki włączania w zespołach, co spowoduje poprawę jakości i efektywności pracy. Dzięki warsztatom z praktykami zarówno z obszarów biznesowych, jak i organizacji pozarządowych, czy z przedstawicielami środowisk mniejszościowych zdobędziesz wiele inspiracji. Na studiach w Centrum Kształcenia Podyplomowego Uczelni Łazarskiego spotkasz się z gośćmi zarówno z Polski, jak i z zagranicy, którzy podzielą się swoimi case study. Wejdź na stronę c k p kropka lazarski kropka p l i zapisz się na nasze studia podyplomowe już dziś.